Nie pijecie mleka do kawy, bo ma laktozę i staracie się unikać węglowodanów. Zobaczymy, co będzie się działo z poziomem glukozy we krwi po takim wynalazku. No, napój roślinny z owsa, wyssane całkowicie z cukru, bez laktozy. No, brzmi dobrze. Wypiję, no, dwieście mililitrów tego mleka na czczo i sprawdzę, co będzie się działo z cukrem w mojej krwi. No, węglowodanów to to nie ma dużo, bo ma tylko sześć siedem, ale są lepsze. Są lepsze, więc owies tutaj tak wy-, wypada słabo. No, wbrew pozorom w tej szklance tutaj będzie już prawie dwie łychy cukru. Ale może się mylę, bo tutaj co ma? No, białka błonnika niewiele, tłuszczu niewiele, no tak wyssane to wszystko, no. Czy to dobry pomysł na przykład do kawki? Nie wiem, sprawdzę, jestem ciekawy. O kurde, smakuje dobrze. Słodkie, jak mleko, pyszne. Powiem szczerze, jestem zaskoczony. A na koniec filmu podsumowanie wszystkich zamienników mleka. Jeśli nie możecie mleka pić, jest naprawdę dzisiaj duży wybór. Jaki? Zobaczycie, będzie tego sporo. Co się wydarzyło z poziomem glukozy we krwi po tym napoju? Nie jest dobrze, bym powiedział, jest bardzo źle.
Matko Bosko Częstochowsko, patrzysz i nie grzmisz.
Wykres pokazuje jasno, plus czterdzieści miligramów na decylitr cukru we krwi. Miałem po tym napoju, okej, dobra, duża szklanka, dwieście mililitrów, ale hello, to jest więcej niż po zwykłym mleku trzy i dwa procent. Jest niedobrze. No, smakuje świetnie. Jeśli nie patrzysz na węglowodany, a masz problem tylko z laktozą, napój, fajny zamiennik. Cukrzycy i osoby na diecie keto, zapominajcie. Sprawdzajcie etykietki na opakowaniach, bo bywają mleka z owsa czy z migdałowe, które naprawdę mają naprawdę niezły skład. No ten tutaj ma prawie siedem gramów na sto cukru i on jest w takiej formie, że faktycznie ten wzrost, zauważcie, idzie bardzo szybko w górę. Bardzo szybko przyswajalne cukry w sobie ma. A teraz szybki przegląd, przegląd wszystkich zamienników od jeden do dziesięciu, dam punktację jeden bardzo źle, dziesięć bardzo dobrze.
Pamiętajcie, to jest jeden producent, natomiast nawet migdałowe tutaj u tego producenta ma dużo, dużo węglowodanów. Ja znalazłem takowy z-, od innego producenta, który mleko migdałowe miało jeden przecinek siedem grama na sto węglowodanów, więc wypadło naprawdę dobrze. Szukacie takiego mleka, gdzie węglowodanów jest do dwóch gramów na sto. To ma sens. Inaczej lepiej chyba już te krowie mleko wypić niż te zamienniki i płacić za nie dwa, trzykrotnie więcej niż za zwykłe.